Dzisiaj chciałbym pokazać wam, jak zmienić dzwonek na poczcie. Aby zmienić dzwonek na poczcie, wchodzimy w naszą, po w naszą pocztę, już jesteśmy w naszej poczcie, yy, mailowej oczywiście. Wchodzimy w ustawienia. Ustawienia mamy tutaj. I wchodzimy ogólne. I mamy yy, i mam, może jeszcze inaczej. I, i mamy, o, i mamy nasze, i mamy nasz wybierz dzwonek. I oczywiście jesteśmy w naszym yy, sekcji dźwięków na, na poczcie. Jeżeli chcemy wybrać dzwonek lub inny, lub yy, nam się znudził ten, który mamy, to możemy wybrać dzwonek na naszej poczcie. O! Mamy trąbkę. Mamy różne dźwięki. Mamy świerszcza. Mamy, o, pięknie, mamy takie coś. Mamy gwizdnięcie. Mamy gitarę i mamy takie coś, taki fajny dźwięk. A jeżeli mamy wybrany dźwięk, bo wybraliśmy już dźwięk, który chcemy, żeby nam informował y, o mailu, który mamy na poczcie. Jak już mamy dźwięk wybrany, to wybieramy zatwierdź i już mamy zatwierdzone. A jeszcze wam pokażę, jeszcze wam pokażę, jak wyłączyć wibrację. Aby wyłączyć wibrację, Klikamy koło y, wybierz dzwonek, wybieramy wyłącz wibrację. Już mamy kliknięte na szaro, to mamy wyłączone. A żeby wyłączyć wibrację, to mamy niebieskie. A my chcemy wyłączyć wibrację. To klikamy jeszcze raz tą samą nazwę, wyłącz wibrację i mamy wyłączone. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia w kolejnym filmie. Jeżeli się podobało, je... witam, um, dziękuję serdecznie w kolejnym filmie. Do usłyszenia. Jeżeli się podobało, bądź nie wiedziałeś, jak to zrobić, to zasubskrybuj kanał i nie bój się tego, co ja mówię. Mam nadzieję, że wasz... Mam nadzieję, że na... Mam nadzieję, że mnie się nie boicie i nie boicie się tych tematów, które ja mówię. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie kanał, łapka w górę, udostępnienie na Instagramie lub na Facebooku. Dzięki, do usłyszenia.